Przede wszystkim bardzo gorąco witam tych najmłodszych uczestników. Oni są dzisiaj najważniejsi dla nas i to będzie najważniejszy bieg. Ja wierzę, że już jesteście fizycznie do tego biegu przygotowani, trenowaliście przez cały rok, no i dzisiaj się sprawdzicie w tym biegu.
Jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek.
Było super!
Bardzo fajnie, jak zawsze w Mikołajkach.
Medale są, uśmiechy są. Pogoda idealna do biegania.
Super!
Jak się pani bawiła?
Dobrze. Ciężko.
Dzisiaj dosyć fajnie się biegło, co prawda jestem po roztrenowaniu, dużo mniej teraz biegam.
A skąd pan
Jestem z Białegostoku. Po prostu teraz mam miesiąc takiego odpoczynku i chciałem zobaczyć właśnie, jak na tym odpoczynku się biegnie.
A pod nie ma?
Biegło się super, bo wygrałem.
Biegaj, skacz, rzucaj jak najdalej, jeśli chcesz zdobywać medale, twardym bądź, podnieś rękawice, zostań mistrzem z Atosem Woźnicę.
Są brawa, są brawa, fantastycznie.